Mieszanka gorzowska to jedna z najstarszych mieszanek funkcjonujących na rynku roślin pastewnych. Jej historia sięga 1928 roku, kiedy to została opracowana przez pracowników firmy DSV w Gorzowie Wielkopolskim. W skład mieszanki wchodzą życica wielokwiatowa, koniczyna inkarnatka i wyka ozima. Wysiewa się ją pod koniec lata, od drugiej połowy sierpnia do połowy września, tak aby miała dość czasu na przygotowanie się do zimy. Wiosną rusza bardzo wcześnie i rośnie w szybkim tempie, a jej zbiór następuje w pierwszej połowie maja. Ten szybki wzrost jest szczególnie ważny, ponieważ możliwe staje się wprowadzenie mieszanki gorzowskiej do wąskiego płodozmianu pomiędzy zbożami a kukurydzą. Ze względu na duże możliwości wykorzystania wilgoci pozimowej nadaje się na wszystkie gleby. Dostarcza wysokich plonów masy zielonej i suchej o bardzo dobrej wartości paszowej. Mieszanka gorzowska należąca do programu roślin międzyplonowych TerraLife obecnie przeżywa swój renesans ze względu na możliwości, jakie daje nie tylko jako dostarczyciel dobrej jakości paszy, lecz również jako znakomity międzyplon poprawiający strukturę gleby. Ogromna masa korzeni i resztek organicznych po zbiorze masy zielonej pozostają w glebie, wzbogacając ją i uaktywniając życie biologiczne. Bakterie brodawkowe z roślin motylkowych są dostarczycielami azotu atmosferycznego dla upraw następczych. Wytworzona próchnica zatrzymuje w agregatach glebowych dużo więcej wody opadowej, tak cennej szczególnie na glebach słabych, oraz poprawia jej przesiąkanie. Zaprezentowana na filmie mieszanka gorzowska była wysiana na polach stadniny koni Pępowo po pszenicy ozimej około 20 sierpnia. Korzystne warunki pogodowe sprawiły, że jej zbiór mógł odbyć się już pod koniec kwietnia. Natychmiast po sprzęcie sianokiszonki pole zostało uprawione i wysiano na nim kukurydzę o FAO 250. Uprawa mieszanki gorzowskiej wpisuje się doskonale w nową rzeczywistość, jaką jest w ostatnich latach próba poszerzenia wąskiego płodozmianu zbożowego. Daje ona możliwość zebrania ogromnej ilości dodatkowej paszy o wysokiej wartości pokarmowej, jednocześnie poprawiając strukturę gleby.